Ogrodnictwo Dziubek to ceniony przez konsumentów i odbiorców producent pomidorów szklarniowych. Rodzinna firma z Koźminka nieopodal Kalisza, która od niemal dwudziestu lat zajmuje się uprawą pomidorów. Obecnie uprawy liczą sobie jedenaście hektarów pod szkłem. W dwa tysiące trzynastym roku firma wybudowała w Nowej Nakwasinie nowoczesne szklarnie o łącznej powierzchni pięciu hektarów. Roczne zbiory całego gospodarstwa to około trzech tysięcy ton pomidorów. Wiele uwagi przywiązuje się tutaj do tego, aby wytwarzana żywność była naprawdę zdrowa.
Przywiązujemy bardzo dużą wagę do tego, aby nasza, nasze owoce były zdrowe, nasza żywność była zdrowa. Dlatego staramy się używać jak najmniej pestycydów, herbicydów.
To właśnie tutaj, w szklarni w Nowej Nakwasinie, postanowiono przetestować nanowodę, czyli zdeklastrowaną wodę pozwalającą, według badań, na to, aby rośliny były zdrowsze.
Chcieliśmy to wypróbować, jak to będzie się zachowywało w uprawie, w uprawie typowo pomidorowej, co możemy tym uzyskać, co możemy tym osiągnąć, w czym to nam może, może nam pomóc, jak będzie się roślina nad tym zachowywała, czy będzie się, będzie więcej odporna, przypuśćmy na, na jakieś szkodniki, choroby przede wszystkim, oraz no, że będzie ta produkcja bardziej, bardziej wydajna.
Nanowoda jest wytwarzana w specjalnych komorach opracowanych w Bolesławcu w firmach Stomadent i Nantes. Badania nad nanotechnologią trwają tu od lat, ale niedawno uruchomiony dzięki unijnej dotacji zakład aparatury próżniowej i plazmy opracował urządzenie umożliwiające przetwarzanie wody nie tylko na miejscu. Dzięki komorom do deklastryzacji wody mieszczącym się w szafach lub kontenerach, woda może być przetwarzana bezpośrednio u producenta żywności. Taki właśnie kontener trafił do Nowej Nakwasiny i zainstalowany został w obiekcie. Dziennie zużywa się tutaj dwieście pięćdziesiąt do trzystu metrów sześciennych wody w cyklu letnim. Woda ta jest obecnie przepuszczana przez komory do deklastryzacji, co zmienia jej właściwości i ma pomagać roślinom. Komory zmieniają jedynie strukturę wody, nie ingerują w jej skład chemiczny.
Jesteśmy przygotowani na, na nowe technologie, na, na wprowadzanie, wprowadzanie nowości przede wszystkim, bo to jest duża nowość i mówię, to po prostu trzeba testować w praktyce, jak to będzie się na co dzień zachowywało.
Ogrodnictwo Dziubek prowadzi fitomonitoring uprawy, czyli systematycznie rejestrowane parametry wzrostu i rozwoju reprezentatywnie wybranych roślin w szklarniach. Trzy z pięciu hektarów pomidorów są tutaj podlewane nanowodą, pozostałe dwa hektary zwykłą wodą. Za kilka miesięcy można będzie porównać wyniki monitoringu rozwoju roślin i ocenić rentowność przedsięwzięcia. To pomoże zweryfikować nadzieje związane z użyciem nanowody.
Dla nas nadzieją jest to, żeby była roślina odporna, przypuśćmy na szarą pleśń, na grzyby, bo z tym nieraz jest, jest duży problem i, i na tym liczymy, żeby, żeby tu nam to wspomogło, żeby roślina po prostu była w stuprocentowej kondycji.
Priorytet jest jeden – zdrowsza żywność.
Mam nadzieję, że, że żywność po dzięki zastosowaniu nanowody będzie jeszcze bardziej zdrowsza i, i I ekologiczniejsza.
Adam Dziubek nie wyklucza zwiększenia zastosowania nanowody w przyszłości.
Jeśli się sprawdzi, to na pewno będziemy stosować takie urządzenia nawet i w drugim obiekcie, jaki mamy w Koźminku. Jeśli będziemy widzieć tego efekty, to będziemy to na pewno stosować, bo zdrowotność roślin i zdrowa żywność jest dla nas najważniejsza.
Nanotechnologiczne osiągnięcia bolesławieckich firm i technologia pozwalająca na wytwarzanie i użytkowanie nanowody w różnych miejscach to sukcesy pozwalające na kolejne aplikacje. Nanowodą nie tylko podlewa się pomidory w Nowej Nakwasinie, piją ją także krowy w Kamieńcu Ząbkowickim, jest używana do produkcji kosmetyków, a duży potencjał stanowi jej zastosowanie do poprawienia stanu muraw piłkarskich. Kolejne wdrożenia są w trakcie, a masowe zastosowanie tych rozwiązań to kwestia czasu.